W szkole podstawowej nie miałam żadnych zainteresowań teatralnych. Trudno byłoby mnie nazwać miłośnikiem teatru. Dopiero jak przyszłam tutaj do szkoły średniej, pani profesor Wodecka, która jest moją wychowawczynią, zaszczepiła mi tego bakcyla teatralnego. Nauczyłam się tutaj w ogóle umiejętności obcowania ze sztuką teatralną i właściwie jestem cały czas wychowywana na wirtualnego odbiorcę sztuki teatralnej. Potem oczywiście przyszło Koło Miłośników Teatru, Wszechnica.
Ja w pewnym stopniu wy, wyniosłam to z domu, gdzie mój brat, y, który jest również wychowankiem pani profesor, y, właśnie bardzo interesował się teatrem. I ja, kiedy już tu przychodziłam do szkoły, w pewien sposób już miałam skonkretyzowane zainteresowania. I później właśnie się zaczęło. Lekcje, gdzie y, bardzo często podejmowany był problem teatru, y, jak również analiza utworów, gdzie pani profesor starała się nas zapoznać przede wszystkim z Kazimierzem Dejmkiem.
Zauważyłem, że w ogóle praca w tym kole pozwoli mi bardziej zrozumieć, popatrzeć, po prostu popatrzeć inaczej na to, niż byłbym takim zwykłym, można powiedzieć, uczniem. Poza tym koło także pozwala mi na to, żebym nie czekał na gościnne występy, lecz mogę pojechać razem, organizuje się wycieczki czy do Warszawy, czy do Łodzi, czy do Krakowa, kiedy możemy zobaczyć właśnie te sztuki, które nas interesują.
U mnie to chyba też tak się zaczęło, ja wiem, jak, jak, jak oni opowiadają, że jako młoda nauczycielka przyszłam do szkoły i po prostu przypisano mnie do jakiegoś koła. Zakuto w takie pańszczyźniane dyby teatralne i pracowałam. Wydaje mi się, że tak jak może oni poprzez mnie tu opowiadają, że fascynują się teatrem, to dla mnie jest najpiękniejsze w teatrze nie tylko to ostateczne dzieło, spektakl teatralny, tylko po prostu sami ludzie teatru. Oni są tacy nierzeczywiści troszeczkę z tego świata, czasami agresywni intelektualnie, to czasami peszy, ale równocześnie mobilizuje do próby pokonania w takim pojedynku, czy to chociażby z pozycji jakiejś emocjonalnej. Szkoda, że wśród nas nie ma Beaty Tomaszyniec, bo otrzymała drugą nagrodę w konkursie Matura osiemdziesiąt jeden właśnie za pracę dyplomową, która sfinalizowała jej dotychczasowe dwuletnie już właściwie fascynacje Wacławem Dejmka. Temat pracy brzmiał stylizację Wacławie Mrożka Dejmka, czyli o moich satysfakcjach.